W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że muszę założyć skina Renegade Raiderki. Dlaczego? Ponieważ będę dzisiaj obserwował osoby i wyzywał je na pojedynek jeden na jeden. Po wielu próbach w końcu udało mi się znaleźć osobę, która ze mną zagra i okazało się, że jest to obcokrajowiec, który ma rodzinę w Polsce i trochę mówi po polsku.
E, Poland. You? Yeah. Dzień dobry.
No, tylko trochę krzyczy. No i widzowie, jeśli chcecie więcej takich odcinków jak ten, koniecznie zostawcie łapkę w górę, żebym ja widział, że tych łapek jest bardzo dużo, no i że chcecie więcej takich odcinków. No i przypominam, żebyście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem, no i oczywiście zgłosili się do giveawaya o losowego skina. Jedne co wystarczy zrobić, no to oczywiście wpisać kod ewela do sklepu, zgłosić się w komentarzu, zaznaczyć dzwoneczek na kanale, no i zrobić zadania z opisu. Wszystko będzie sprawdzane, także powodzenia. Dzień dobry. Niech mnie pani zabije. Patrzcie, jaki o, jaki napocony, jakiś Recon. Do, a i już pada. <laughs> Padł i nie będziemy na agencji. Gdzie nas da? Jesteśmy na Slurpee. I kogo my tu mamy? Co to za nick? Jaki Stakej? Oj, oj, gościu, masz przecież chłopa. Oj, oj, oj. No i mamy Deadpool. Chłop, no chłop tu jest. Ty, ale on nie jest głupi ten Katurix. Walnął go za czterdzieści. Za trzydzieści pięć! Co? A on ma dziesięć H P. Oj, i to był błąd, i to był błąd. Kogo my tu mamy? Nazgrala. sto czterdziesty ósmy poziom konta. O, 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 i piłkarka! Piłkarka już tu dwie ściany wstawiła. Ty, on go obejdzie od tyłu, czy mi się wydaje? I to jest pol... Nie, to nie... Ale dostał dużo, dużo dostał. Masz C cztery, rzuć mu dwie i on padnie. Dobra, i mamy tutaj! Dobra, uwaga, widzowie, po zebraniu tony maców, po zebraniu wszystkiego, co się da, wreszcie mamy podjazd na trzeciego. Jedna kuleczka i po chłopie. Dobra, trzydzieści sześć. Nie, chłop ucieka. O, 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 dobrze, zbij go, zbij go, zbij go. Dobra, i kto to wygra? Chłop chyba nie ogarnia, <laughs> gdzie kto jest. Uuu, ale pompeczka. No na dole, na dole, tu jest, no. Uuu, no i znowu. Chłop dostaje polskie nejdy. Ale jaja. Spada mu na głowę. Ej, kolego. Cóż za końcówka. Ten, co się buduje. I mamy dojazd. Wow, wow. Ha, ej, skąd on ma takiego skina? Aha, jego jeszcze nie ma w sklepie, ale widzowie, no mamy tego zakazanego skina. Pamiętajcie, żeby kupować z kodem ewela, jak będzie ten skin. Dobra, no i mamy, no i mamy walkę, mamy walkę, proszę państwa. Cztery osoby do końca, zobaczcie jakie kółko. Dlaczego strefa nie jest ruchoma, ja się pytam. No i co chłopaki tutaj zrobią? O, użył jumpada. Nie trafił nic. Czyli kolega gra na komputerze, biedny. Ło. Ale to było dobre. Ej, słuchajcie, co się dzieje w tej końcówce? Co się dzieje? Oj, ktoś ma... Ktoś ma grappler i spadł na górę.
Oj, spadł. Nie ma matsów. System dobierania graczy jest naprawdę mocno podkierowany. Pro... Patrzcie się, jaki kolaps. I jeszcze ma go w wieczku. I stuwa. Ale pada! No i zobaczmy, kto to wygra. Kto wygra to starcie. jedenaście R P G-ów. Współczuję wam, chłopaki, tam na dole. Współczuję, współczuję. A chłop ma dużo matsów. No on nie może grać na strefę. On nie, nie możesz grać na strefę. Dobra, została chyba dwójka. Tak jest. Została dwójka. Dobija się do niego. I jest tu chłop. I kto to wygra? Misiu przegrywa i wygrywa Surkę. Atch.
Hello, Er, Er Rafa YouTube?
Hello, you have that skin.
Panima.
Yeah. Uh, are you streaming?
Where are you from, bro?
Oh, uh, Poland. You?
Yeah.
<laughs> Yeah.
Oh, Poland?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Where are you from?
Sweden.
Nice. Ej, mamy chłopa ze Szwecji i stwierdziłem, że zrobimy inaczej, że ja zagram po prostu duo z jakimś randomem i go wezmę.
But this is one v one anyway. Shit, dude, I have a thousand nine million ping. I can't see anything.
Haha!
What the f***? Yeah. I know my mom's Polish, and I like, I've been to Poland a lot of times.
Really? Ej, jego mama jest Polką.
Like, my grandma and stuff lives there.
Nice. Ej, gościu tu jest naprawdę.
Literally a thousand ping.
Patrzcie się, jeszcze takiego ma skina. O! Ej, co za... Co on robi ten gościu w ogóle?
Oh shit, I got kills too. I can't pick up stuff because I have a thousand ping.
Dobra, on ma przypał chyba. Nie, on wszystkich zabija. Ale jaja, ale dostanę wpierdziel od niego. O sz...
He's super low.
Come on.
Oh, shit.
Nie.
I gotta try something if I wanna be alive. Hold on.
Ej, patrzcie się, co on tutaj jakiś robi te. Oj, oj, oj.
Uh, I rip.
Ups. Ej, dobra widzowie, słuchajcie, także zmieniliśmy trochę zasady wcześniej. Ej, nie obserwowałem, tylko po prostu wszedłem.
Speak Polish and I'm gonna try to respond.
Okej. Okay. Co u ciebie?
You know that.
E, do widzenia.
Uh, I don't know.
Co robisz?
Gramy Fortnite?
<laughs> Oh, nice. So speak in Polish now.
Okej, okay, um, dzień dobry.
<laughs>
Kocham cię bardzo. Bardzo duży. Jak gramy Fortnite? E, tak, nie.
Ej, umie dużo, ale kozak, ale trafiłem na osobę, masakra.
Dobra. Duży.
Widzowie, trzymajcie za mnie kciuki. Dobra. First, first to five.
No, what the? What's that? Wait. What the? Something's flying above my building. What the f that? No, that's, that's creepy. You hear it? Like,
Co jest grane?
that's creepy.
Dobra, lecimy. Nie, nie wiem, co mu się dzieje.
Wait, I gotta sit in my sh-
Dobra, mamy go.
Shit, I'm playing so bad. I'm so nervous.
Mamy go.
But I'm missing my shot. I can't shoot.
<laughs> Mamy jeden zero. Słuchajcie, Polska, Szwecja, czy tam, nie wiem skąd on jest w końcu.
I gotta breathe. Gotta breathe.
Dobra, trzymajcie za mnie kciuki.
'Cause I don't want you to unfriend me. I'm missing my shots!
A, no nie, nie, skończyła mi się podkładka na biurku.
I'm so happy.
<laughs> Dobra, teraz się uda.
Boże.
Ej, żebym ja teraz kilofów nie dostał pięć, bo będzie beka.
Autobus. I ten taki rower. Rower?
Wow, wow, gdzie on był?
Taki autobus.
Ej, gdzie on był? Nie widziałem go naprawdę! Dobra, dwa jeden przegrywam.
Oh, hey. ninety-nine? Now that's not lovely!
A, dobrze! Dobra, widzowie, jest dwa dwa. Muszę obronić nasz honor.
How did you get that? What, what the f? Why are you hitting me? You're not supposed to be good. I'm missing my sh- what the?
Yeah!
Why am I missing?
<laughs> Mamy go!
Oh.
<laughs> Dobra, widzowie, jest trzy dwa. Prowadzę, na szczęście. Oj.
I thought you fucking edited something else.
Dobra, zacz...
What the? I'm so scared of you. You scare me!
<laughs>
I give up Fortnite. Why am I playing so fucking when I'm playing with you?
Ja dzisiaj nie muszę prowadzić tego odcinka, bo naprawdę...
What the hell? So, bro, I'm missing my shots.
Nie wiem, gdzie on jest. <laughs>
You got that? Okay.
Nie! Co?
I think I had ten H P. You wanna do a build battle? Because I'm playing really bad.
After, after this, after this.
I don't know what I'm doing.
Dobra, słuchajcie, on chce jeszcze grać e, kolejne.
Why am I playing so bad?
Chce build fighty grać ze mną.
So...
O Jezus, nie widziałem go.
Either I'm lagging on this game.
Dobra, mamy go!
Ew, headshot! What the f?
<laughs> Dobra, widzowie, wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Now I'm just mad. This game doesn't make sense.
On mnie teraz zniszczy, widzowie, bo ja y, build battle w ogóle nie umiem.
Yep. Wait, you have the combat?
Ej, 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 ej. Kumpel.
Okay, I'm not gonna no-scope you, because I don't think I can even kill you. Why?
<laughs> Trzeba ćwiczyć, widzowie, trzeba poradniki Rafy oglądać. <laughs> Co za chłop.
Oh.
Wow!
I
<laughs> On y, tą renegatką się strasznie sugeruje, wiecie? Dobra, zablokowałem go.
hit me, hit me for like hundred eighty.
Okay, I'm not gonna stop building 'cause you're gonna get high ground. Look, you have high ground now.
<laughs> Ajajaj.
seventy-six. He tagged me for like hundred sixty. I mean,
Mam go!
I flanked you.
No patrzcie się, jak on się dobrze buduje. On wszystko, patrzcie się, jak edytuje. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak on ze mną przegrywa.
Wrong fun. I could actually switch things up. There we go. These are like messed up or something, or I'm just
No i widzowie, w końcu udało mi się zagrać z jakąś losową osobą jeden na jeden. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to oczywiście wpisujcie kod ewela do sklepu, zasubskrybujcie ten kanał, no i zgłoście się do giveawaya. Trzymajcie się, na razie!